Wszechmogący wieczny Boże, ośmielamy się Ciebie nazywać Ojcem. Umocnij w naszych sercach ducha przybranych dzieci, abyśmy mogli osiągnąć obiecane dziedzictwo przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Baranku Boży, zmartwychwstały Panie, zbawieni łaską Twoją, krwią obmyci, wielbimy Ciebie przez Twą jedność z Ojcem w Najświętszym Duchu. Pełen chwały jesteś, Panie, i wywyższony na wieki. Pełen chwały jesteś, Panie, i wywyższony na wieki. Jezu Chryste, Mistrzu nasz, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Bracia i siostry, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Pomyśl o Jezusie, o Jego miłosierdziu. Jezus jest teraz obok Ciebie. Przywołaj Go myślami do siebie. Bracia i siostry, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze Niebieski, bądź wola Twoja na ziemi, tak jak i w niebie. Ofiaruję się dziś w pokornym posłuszeństwie, aby pełnić Twoją wolę. Utwierdzaj moją duszę w mocy z wysoka, abym mógł znosić z prawdziwie chrześcijańską cierpliwością wszelkie niepokoje, troski, cierpienia i trudności dnia dzisiejszego. I abym z radością przyjął je jako pochodzące z Twojej ręki. Zachowaj mnie od wszelkich pokus i bądź moją obroną. Prowadź mnie dziś właściwą drogą, abym był gotowy i chętny uczynić wszystko dla Twojej większej chwały.
Boże, daj mi siłę i nadzieję w każdej sytuacji. Proszę Cię, abyś zawsze był ze mną i pomagał mi w każdej potrzebie. Amen. Błogosławiony jesteś, Boże, nasza światłości. Ty opromieniłeś ziemię światłem zmartwychwstania swojego Syna. Niech Twój Kościół zaniesie to światło wszystkim ludziom. Błogosławiony jesteś, Boże, nasza światłości. Błogosławiony jesteś, Boże. Bracia i siostry, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, którego Syn wstąpił do nieba i otworzył wam drogę do Ojca. Amen. Duchu Święty, światłem rozjaśnij naszą myśl, w serca nam miłość świętą wlej i wątłą słabość naszych ciał pokrzep stałością mocy Twej. Bracie, siostro, niech Duch Święty uczyni Twoje i moje ciało swoją świątynią. Duchu Święty, módl się w naszych sercach. Udziel nam głębokiej miłości do Najświętszego Serca Jezusowego. Amen. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Bracie, siostro, zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Strzeż mnie, Boże, jak własności swej i w opiece czułej duszę moją miej. Daj nam ufność i odwagę, by usłyszał prawdę świat. Strzeż mnie, Boże, jak własności swej i w opiece czułej duszę moją miej. Tylko Boże miłosierdzie nie zawodzi nigdy nas.
Tylko Boże miłosierdzie nie zawodzi nigdy nas. Daj nam ufność i odwagę, by usłyszał prawdę świat. Tylko Boże miłosierdzie nie zawodzi nigdy nas. Amen.